Krzysiu, proszę powiedzieć coś, kilka słów do kamery.
Kurwa, ale nie ruszaj się, ale nie ruszaj się.
Okej, kłania się DJ K jest okej.
Ale nie ruszaj.
Hej, hej, hej.
Nic nie mów.
Oto gwiazda strażnika Teksasu.
Kurwa, rozmazuje mi się, a ja...
No ja tu kręcę filmik, Krzysiu, mów, kurwa, na internecie będzie.
Ja też.
Jestem, witam was.
O co to chodzi w twoim parkie?
Las Vegas.
O co chodzi z tym twoim parkiem miłości?
Park miłości wszystkich gości, bez nienawiści, bez złości.
I co tam będzie w tym parku?
Wszystko będzie, co chcecie. Wolna miłość, walicie wszystkie chętne.
Wszystkie dupy?
To znaczy wolna miłość.
A.
Ładuj stary, bo znajoma, jeden trzyma, drugi dyma.
<laughs>
Najgorszy jest ambara, żeby dwoje chciało naraz.
No, no.
Oczywiście, najważniejsze w życiu jest szczęście. Szczęście osiągnąć.
Co tam, Krzysiu, wyjmujesz już?
Okularki, proszę państwa.
A, okularki.
Okularki mojej szparki.
Widzę, że się ubierałeś trochę.
Ja się nie naubierałem, zimno mnie ubrało.
Petry, dwie bluzy.
Okularki musi Krzysio zrzucić.
Okulareczki, bo mi razi.
Ja pierdolę, Krzysiu, to ty ziom jesteś.
O kurwa, jak Amerykanie.
Okej, jeszcze Americanos.
Tutaj,
Adios, amigos. Adios, amigos.
co tam, mów Krzysiu o Parku Miłości, bo będzie naprawdę na necie.
A Krzysiu, ty zmieniasz
Będzie.
Oczywiście Park Miłości wszystkich gości, bez nienawiści.
Krzysiu, przedstaw się do mikrofonu.
DJ K jest okej. Krzysztof Piwko, naprzeciwko.
Kłania się.
Kraczewa. Gmina Komarów.
Oczywiście Wina Komarow, pozdrawiam z Komarowa z baru. Justin, piękną blondi. I oczywiście wszystkie najpiękniejsze w okolicy. Wójtową Sieńkowską również, starostę Mateja. Proszę wszystkich o wybranie go na...
Krzysiu, pozdrów ciocię Renię.
Oczywiście ciocię Renie, naturalnie, ale Matej startuje w wyborach nie samorządowych, tylko w wyborach parlamentarnych na posła do Sejmu z PSL-u. Wszystkich prosimy o poparcie. Poparł nas, dając na Woodstock zezwolenie. Będzie Woodstock w Kraczewie, będzie z Owsiakiem koncerty. Na Mokrym będą koncerty, gdy się nie pomieścimy w Kraczewie, bo nie ma infrastruktury. Zapraszam wszystkich sponsorów do zrobienia wody mineralnej Kraczewianki. Na tej Kraczewiance zrobimy oczywiście browar, piwo, Coca-Colę i wszystko, co wszystko kole.
<laughs>
A oczywiście kolka, kolka jest Nikolka. Każdy przyjeżdża do Kraczewa na kolkę i totalną kolkę. Wolna miłość, dzieci kwiaty. Oczywiście w ramach Stowarzyszenia Młodzieży Katolickiej. Pozdrowienia dla Juliana Brzezickiego, księdza Szczęsin. Rydzyka, najważniejszy rydzyk. Każdy, kto skosztuje rydzyka, będzie głośno cykał.
Jak swastyka.
Nie, broń Boże. Księdza Tomasza Dźwiernika, obok Rydzyka oczywiście. I naszego księdza z Komarowa, proboszcza, który zezwolił nam szeroko, za co dziękuję młodzież z całych okolic. Kościół będzie zapchany młodzieżą, taca będzie się uginać. Oczywiście każdy apeluje, żeby
To co, nowy samochód sobie ksiądz kupi?
nowy samochód ksiądz będzie miał, będzie jeździł, ale teraz dostanie Mercedesa 600 od przedstawiciela Mercedes-Benz na Polskę, Krzysia Piwko.
Ale już zmienił przed chwilą. A.
Będzie reklamować oczywiście. Odrestaurujemy kościół za te pieniądze. Zrobimy stadion w Kraczewie, tam stadion w budowie. Założyliśmy spółkę budowy stadionu. Zapraszam do... Podwajamy wpłaty do natychmiastowego po prostu projektu, ponieważ może zmieścimy się jeszcze w 2008 roku na Mistrzostwa Europy albo w 2012, zależy od projektu. Zapraszam projektantów do opracowania najnowocześniejszego stadionu na świecie. To będzie Park Kultury i Wypoczynku z Michaelem Jacksonem oczywiście.
O Jezu.
Jackson finansuje.
A słyszałem, że Michael Jackson tam gwałcił dzieci.
Nie,
To pogłoski, tak?
to są wszystko bójdy.
Mhm.
On wolną miłość uprawia tylko.
Dobrze, to Krzysiu, no jeszcze kilka słów, bo ja idę tam pić, bo wino na mnie czeka.
Nie pij, nie pij, albo pij, będziesz łatwiejszy.
No.
Oczywiście, pij, ta, rób ta co chce, tak?
Ty pedał jesteś? Pedał jesteś?
A przedstawiasz się, tak?
A co ty, pedał, kurwa?
No to dobrze, że tak się przyznałem.
I będziesz łatwiejszy, a co ty, kurwa, myślisz, że ty z Teksasu jesteś kozak?
Ale dziewczyny są na tym.
No, wyrywaj, wyrywaj je.
O, jest tego. Jeszcze tutaj.
Jakieś my miareczkę wina. Ale nie, to nie dla ciebie, Krzysiu, nawet to nie ma.
O ty tyły zupu.
Zapraszamy na live'ie, cześć.
Na live będzie w internecie.
Ulotki rozdaję.
A oczywiście kapłaneczki miłości. Wicemistrz Lubelszczyzny, pozdrawiam Żmijewską.
No to ci ja taki słaby jestem.
Żmijewska, bo ma ostrą żmijową...
Lubi bytom.
No.
Nie!
Idźcie, będę kamerą.
Ona jest jak żmija. Ona pyta, czy jest pyta, czy pyta...
Jest pyta, ona pyta, gdzie jest pryta.
Pryta nie pita. Albo pita pyta.
Krzysiu, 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 powiedz, czemu ty jesteś kurwa, Krzysiu?
Takich pytań się nie zadaje, bo się przedstawiasz.
Ale tak nie wiemy, kim jesteś. Jesteś kurwa czarnowca Komarowa. Jesteś kurwa wzorem.
Ja jestem
Czy jesteś za legalizacją heroiny?
absolutnie, no, na własne potrzeby. Jak ktoś chce, i tak mu nikt nie zabroni.
Myślałem, jakbyś powiedział, nie mógłbyś dostać parę kopów w dupę. No, powiedz coś o sobie, o swoim życiorysie.
Nie, nie ma mowy. I jeszcze dalej idziemy, tak?
No, wiesz co, Krzysiu?
Do przodu.
Pozdrów świat i się pożegnaj.
Pożegnamy cały świat, galaktykę. Galaktyka wszystkich tyka.
Pozdrów pana prezydenta.
Prezydenta Kaczyńskiego i brata jego.
No. Krzysiu, koniec. Wywiad skończony. Weźcie to wyłączcie, kurwa!